Witajcie bracia i siostrzyczki, tu Jaskiniowiec. W dzisiejszym odcinku nie będzie jakiejś grubszej akcji. Będzie to odcinek statyczny, ale będzie dużo roboty. Pokażę Wam, jak zrobić kajak za pięć złotych. To znaczy kajak to może głośno powiedziane, niemniej jednak coś w tym stylu, co pozwoli nam przepłynąć przez rzekę, może małe jeziorko. Więc temat taki właśnie na pograniczu bushcraftu, survivalu czy przetrwania. No i partyzantki, bo w tym miksie, który uprawiamy, mogą wydarzyć się sytuacje, gdzie będzie, będzie to przydatne. No i tradycyjnie będzie troszeczkę kuchni polowej. Teraz muszę znaleźć miejsce, gdzie będę mieć dostęp do niezbędnego dla tego wszystkiego materiału. Rozłożę tarpa, bo pogoda dzisiaj moja ulubiona. Deszcz, wiatr. No ale dla roboty będę musiał mieć miejsce takie mm, raczej poza zasięgiem deszczu. Więc zapraszam. Gdzieś tutaj pisklęta hałasują. Znalazłem na wzgórzu piękne miejsce. Mam tutaj dostęp do świerka. Jest tutaj dużo leszczyny. No i fajna polanka. Teraz tutaj rozłożę tarpa i zabieram się do roboty. Zobaczcie na kierunek i siłę wiatru. Bardzo ważne jest, wybierając miejsce dla tarpa, Uwzględnić właśnie wiatr, bo nawet przy w miarę komfortowej temperaturze, a dzisiaj na przykład mamy piętnaście, na plusie oczywiście, to wiatr potrafi, a jeszcze z deszczem, przy takim wietrze deszcz, wyobrażacie sobie też kąt deszcza, to potrafi naprawdę zepsuć dobrą zabawę i wychłodzić człowieka. Udało mi się zdobyć troszeczkę leszczyny. Niestety musiałem ściąć kilka e, krzaczków, kilka, kilka gałęzi żywych niestety, bo chodzi mi o elastyczność. Ale no nie oszukujmy się, tej leszczyny jest tyle w tych krzakach, po prostu full. Mam święte przekonanie, że krzywdy lasu nie zrobię przez ścięcie jakichś dziesięciu takich e, gałązek. Mam nadzieję, że będzie Wam widać. Gabaryt tego kajaka będzie tak. Stąd to będą burty, to też burty i końcóweczka. Więc mniej więcej tego gabarytu on będzie. I teraz, teraz ten najdłuższy i tą najdłuższą gałąź muszę rozpuścić na pół.
Jeżeli zabraknie nam długości, to łączymy dwie gałęzi przy pomocy taśmy izolacyjnej. Już sobie tak te dwa patyki zastrugałem. W ten sposób je przytulę i mocno owinę taśmą. W ten sposób zyskam potrzebną długość. Pokażę Wam, jak przygotowuję, jak przygotowuję gałązki do naprężenia, jak je wyginam. Metoda oczywiście prymitywna i prosta. Mam patyczek w ziemi i dookoła pnia wyginam. Po jakimś czasie unoszę jedną z podpórek, wyginam dalej i wciskam w ziemię. Należy to robić stopniowo, ponieważ każdy gatunek drzewa, każda gałązka ma e, swój tam jakiś maksimum tego wygięcia, więc powoli i ostrożnie. Drugą metodą jest oczywiście rozgrzanie, rozgrzanie e, e, gałęzi w tych miejscach na ogniu. No ale na razie z tym się bawić nie chcę. Spróbuję, być może tak mi się uda. Moje gałązki zakładam, że już będą bardziej elastyczne. Tak jest. Bez większego wysiłku się wyginają. No i co? I teraz będę po troszeczkę mocować. Zacznę od środka, a później wyginając będę mocować do tych zewnętrznych. A żeby to się nie rozginało z powrotem, to krótkimi, krótkimi, prostymi kawałkami też będę mocować te górne.
Powiem Wam, że zwykła przezroczysta izolka, tak zwany scotch, nawet e, wygodniejszy jest w, w robocie. Nie wiem jak w sensie e, obciążeń mechanicznych, no na stówę nie. Na stówę nie jest taki mocny jak silver tape. No niemniej jednak skończyło mi się. Dobrze, że ten miał. To miałem, to znaczy jeszcze, jeszcze troszeczkę mam, ale trzymam na jakiś ostatni kontrolny punkt. Jak widzicie, kajak nabiera kształtu. Trzeba oczywiście z tym się pobawić troszeczkę. No ale mam nadzieję, że, że to się sprawdzi. Ale to dopiero wodowanie pokaże.
Ok, większość gotowa. Jedyne, co jeszcze chcę zrobić, to od wewnątrz dam kilka długich patyczków. E, zrobię tak zwane dno, żeby móc nogami tam później stanąć. A co będzie dookoła tutaj, to za chwilę zobaczycie. No okej, bracia i siostrzyczki, teraz będzie ciekawa rzecz. <clears throat> Musimy... Mamy szkielet gotowy, tak? A teraz musimy stworzyć jakąś powłokę, dzięki której ten szkielet nie zanurzy się w, w wodę, bo przecież na samym tym nie, po, nie popłyniemy. I teraz uwaga. Spożywczą folią owiniemy tą całość i mam nadzieję, że to popłynie. Słuchajcie, zabrakło mi tej folii. Miałem dwie rolki po trzydzieści bodajże metrów. No i jeszcze jedna by się przydała. To tak na przyszłość dla siebie, żeby nie zapomnieć, i też dla was, gdyby ktoś chciał to powtórzyć. Przecież odradzam, bo ryzyko utopienia się leży tylko, spoczywa tylko na was.
Teraz spróbuję jeszcze w niektórych miejscach owinąć taśmą, bo wiatr przeszkadzał mi porządnie owinąć tak, jak to sobie wyobrażałem, więc muszę wzmocnić. Słuchajcie, zabrakło mi folii na jeszcze jedną warstwę, dlatego plan jest taki. E, ukrywam to w krzakach i modlę się, aby tego nikt nie znalazł. A jutro rano przyjdę, roboty mi zostało na no, dosłownie piętnaście minut, tak szacuję. I rano to skończę i wypróbuję. A teraz zajmę się kuchnią. Pada bardzo fajny deszczyk. Właśnie czekałem na to. Na szczęście mam ze sobą swój goreteksowy <clears throat> strój przeciwdeszczowy. Idę po drzewa. Palimy ognicho. Słuchajcie, co wymyśliłem. Zmiana planów. Już przygotowany jestem do ognicha. Mam pełno suchego drewna, ale tak ten kajak mnie kusi, że po prostu nie mogę wytrzymać. Wiecie, co zrobię? Zamiast uzupełniać to jutro folią, to uzupełnię to dziś tarpem. Tarp też do pewnego stopnia jest nieprzemakalny, do pewnego stopnia. Więc zakładam, że wraz z tą folią da mi kilka minut popływać. No i chcę jednak to wypróbować. I tak zrobię. Czego jeszcze nie mam, to wiosła. Ale wiosło już robię.
Mm, coś takiego. Tak to widzę. Jeszcze chwilę o wadze tego mojego kajaka. No ja nie wiem. W piąteczkę pięć kilo max. Tarp ma rozmiar trzy na trzy metry, więc tu będzie więcej. No dobra, zabieram swoje rzeczy i schodzimy do wody.
Słuchajcie, jak na razie nic nie przecieka. Kajak zachowuje się jedynie troszeczkę niestabilnie. Brakuje mi wiosła dwustronnego, to szybciej bym się poruszał. Ale słuchajcie, wewnątrz jest sucho. Na razie przynajmniej. No i jestem generalnie zadowolony.
Króciutkie podsumowanie. Wykorzystać taką prowizorkę się da. I to jest najważniejszy i krótki wniosek ogólny z całej dzisiejszej wyprawy. E, popływałem tutaj, wyszedłem na brzeg, żeby zmienić ustawienie, żeby zrobić zdjęć kilka, nie tylko wideo. Jeszcze raz wypłynąłem i później trzeci raz. Trzy razy wychodziłem na brzeg. I zakładam, że przez to wejście, wyjście, a mam buty z taką podeszwą dosyć agresywną, gdzieś być może coś zahaczyłem. A może ten tarp, ponieważ już był pod deszczem, już wyczerpał swoje możliwości. Eee, co do, co do przemakania. Ta folia, która pod tarpem, jak już mówiłem, nie było, nie była zrobiona tak, jak to sobie wyobrażałem, bo po prostu mi jej zabrakło. Ale to już szczegóły, nie o to chodzi, bo tam troszeczkę namoczyłem kolana ostatni raz, jak pływałem. Ale to drobiazgi. Najważniejszy, najkonkretniejszy wniosek z tego wszystkiego, że się da, że się da. I może nawet jeszcze bardziej ważne z tego wszystkiego, co możemy wynieść, to niestandardowe myślenie. Patrzenie na rzeczy nie względem tego, jak, jak narzuca nam to system. Próbujmy patrzeć na wszystko, co dookoła jest nas inaczej. I czasem da się odkryć naprawdę ciekawe rzeczy. Wykorzystać ich w sposób, w który nie było to przewidziano, a się da. I taki najważniejszy wniosek z dzisiejszej wyprawy mamy zrobić. No a kajak jak najbardziej jest ok. Pomysł. Wykorzystać zamiast tego szkieletu e, Szkielet od namiotu. Te rureczki z włókna szklanego. Zakładam, że też bardzo, bardzo, bardzo fajnie to by poszło. Też, co jest bardzo ważne, dobrze zrobić dno albo wchodzić do takiego kajaka boso. No i jakoś tak. Można byłoby jeszcze zewnętrzną powierzchnię tego tarpa dodatkowo przed zanurzeniem opracować sprayem takim e, przeciwdeszczowym, jak korzystamy na przykład do butów. Jak na razie się żegnam z Wami, zachęcam tradycyjnie do aktywności w lesie, na łonie natury. Jest to zdrowe, przyjemne, fajne. Z miłością i wiedzą do lasu.